Uważaj na siebie. Jolyne Kujo.
Ej, o co chodzi z tym zakładem penitencjarnym? Chodzi o to więzienie na wyspie. Podsłuchałam, jak ten typ koło kierowcy mówił, że jak przejdziemy przez most, to będziemy tam za dziesięć minut.
O czym ty bredzisz? Jak ty to słyszysz?
Przejeżdżamy przez most. Będziemy tam za dziesięć minut.
Przyjąłem.
Godzina czternasta trzydzieści dwa. szóstego listopada, Anno Domini dwa tysiące jedenaście. Więzienie Green Dolphin Street, znane też jako Akwarium. Przetrzymuje siedmiuset ośmiu mężczyzn, pięćset dwadzieścia trzy kobiety oraz czterystu pięćdziesięciu dwóch nieletnich skazańców. Obiekt zajmuje sto dwadzieścia kilometrów kwadratowych.
Skąd wiesz, że już dojeżdżamy? Skąd wiesz, o czym rozmawiali? Tego też się dowiedziałaś podczas masturbacji.
No, też mi z tym dziwnie. Dlaczego ich słyszę?
Jesteś interesująca, ale nie widać po tobie sprytu i przebiegłości. Jestem Hermes Costello. Trafiłam tu, bo ukradłam coś ze sklepu całodobowego. A to był już drugi raz, więc nie wiem, co ze mną będzie.
Miło cię poznać, Costello.
Ej, Jolyne, pozwól, że spytam. Masz przy sobie gotówkę?
Może mam, może nie mam.
Ej, ej, to mój drugi raz, więc grzecznie cię upominam. Tam, gdzie trafimy, trzeba mieć kasę. Przynajmniej stówę albo dwie. Inaczej musimy radzić sobie same.